To jest, chłopie, ten medalik od babci jest ze mną, serio.
To jest od babci. My na podobnych falach nadajemy.
To jest rudy, to jest...
O!
O, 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 chyba tak?
Siedzą, nie? Daję gaz, ja mówię gaz, gaz, wali bas. Ona łapie mnie za pas, leci czas. O, podał rękę. Ale się big deal, a on myśli, że słucha piosenki, aż deal jest pamięty.
Niech stracę. Dla odcinku. Musi być dla odcinka.
To jest widz, to jest widz. Esta? Co tam, mordziu? A, dobra, ja się wypinam. Wiesz co? Ja to robię off camera. To jest widzowie, już deal został dopięty. Zaraz tego, że jesteś z Krakowa i fajnie wszystko wyszło. Zaraz się wymienimy Instagramami i ja ci jeszcze ogarnę bilety na Kraków, żeby się... Tylko masz dziewczynę?
Może, może.
A ty masz dziewczynę?
Nie mam.
Trzy bilety mam ogarnąć.
Dobra, dzięki.
Żebyś ty też proszę. Ale to jest to nie jest off camera, tylko to już jest po dealu dopiętym. Oni nie byli przekupieni, oni nie byli przekupieni. Tu jest koleżanka, czeka na zdjęcie. Powiedziałem coś wcześniej o biletach?
Nie.
Dziękuję bardzo. Cena plus minus, ile to jest?
Około 499 zł.
A Tuszol tam chodzi, chłopie, bo ma Tuszol seglowy mieniu za 200 zł i chodzi zadowolony.